Wszystkim tutaj tą kozłata to jest kolejny odcinek. Zagrabiłem w The Destros of Ojej. Oh yeah. Dobra. E, śmigamy sobie teraz do tej... tego statku. E, generalnie rzecz biorąc tam jest mm, też kalczma, tak jakby. No po prostu mamy tutaj... możemy się przespać i tak dalej. E, o, tutaj mamy nazwę. Nie rozcztał tego. Nie, dobra, weźcie do środka, zobaczymy, jak to się losowo. Eee, po kota No, na ten ten i waib. Dobra. Czy na ten te waib po prostu. Spoko. Eee, się sprzytuje. Sru, sru. Dobra. Jest. Eee, okej. Okay. Hello. Cześć. Well met. Welcome to the Bloated Float. She's the finest inn on the water in all Cyradil. No ja, there's a room all right and a fine room it is yours for the night for only 10 gold a wise choice indeed you've never had a night's rest like this I assure you the room is down below deck it's the door on the left farewell hi bardzo. Eee, podręcznik cały w zasadzie poradnik. I sobie przy, patrzyłem na autora. No i kurde, Krzysztof Gonciaż, nie? Wtedy jeszcze nie był tak popularny, eee, nie był tak znany. No i dopiero teraz czuję, że w zasadzie... No to jest ten ta osoba dokładnie. Tylko to już jakiś czas temu, znaczy bardzo dawno temu w zasadzie bo to jest bardzo stara gra, a kupiliśmy prawie że pierwszą edycję tej gry. Z bratem, no to... Dobra, jedziemy. Generalnie, bardzo dobrze zrobiony poradnik, to jest świetna rzecz. Naprawdę, jakby ktoś miał i potrzebował to, takie pisemko, takie coś to no jest. Perfecto, naprawdę. Tak, eee, po obudzeniu okazało się właśnie, że nadal i ta bajba odpłynęła. Musimy znaleźć właściciela i powiedzieć co zaszło. Eee, Niech to będzie aktualne zadanie, bo po prostu, no nie wydostaniemy się inaczej, więc i tak musi to być nasze aktualne zadanie. Hey! Who in Oblivion are you? You don't look like one of the Blackwater Brigands. What? I was told there are only two others on board. I locked the bouncer in the storage room and she has the owner. So that leaves you now i'll ask again who are you there's no one else in our group except the four of us the blackwater brigands don't just take on new members out of the clear blue sky when we formed the brigands three months ago i was told no more than a four-way split on all the profits

Okej. Leśny pancerz. Szybkość. Zapisałem sobie też właśnie o tych trzech miesiącach, bo to jest bardzo ważne. Ehm... Bo, jak będziemy gadać z przywódczynią tego ganku, warto po prostu zapamiętać te fakty. Bo, po prostu możemy nią zaglądać, tak, w ten oto sposób. No i myślę, że to fajne rozwiązanie tego quest'a. Nie musimy po prostu wszystkich mordować. Możemy załatwić to po prostu w inny sposób. I to jest właśnie takie clue yy, gier RPG, możliwości, które możemy wykorzystać. Mają się w brawi, brawi spotkać. Trzy eee, dni po tym. Trzy dni. Bravil. No i będę sobie zapisał takie rzeczy. Nie zniszczył kartki. No dobra. O! Srebrny Długi Miecz. Jedna sprawa. Srebrny Długi Miecz to już jest coś inknego, co prawda szybciej się niszczy, e, ale dzięki temu możemy to wywalić, bo strona też działa na no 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 na duchy. About time someone showed up. Thank you for freeing me. I'm Grom and Gromarr. The bloated floats bouncer and helmsman. I've been locked in that storage room for hours. I don't know exactly what's going on. But not long ago, a gang of thieves calling themselves the Blackwater Brigands stormed the ship. They took myself and Ormel, the float's owner, hostage and put the ship to sea. I have no idea what they're after. If you can get me safely to the top deck, I can steer the float home but i'm not budging until the coast is clear i'm used to dealing with drunken louts not a gang of well-armed thieves all i know is there seems to be four of them they blindfolded me before they put me in here so i didn't see much the float has three decks this deck is the inn deck. The next level up is the tavern deck, and then there's the top deck. No Good luck. You'll need it. Po prostu się i śmigamy Oh there! Where do you think you're going?

She has Ormil under her own watchful eye in his cabin. Something isn't right here. What happened to Lynch? On your Haha. You? You bested Lynch? I always knew he was out of practice. Oh, well, I suppose it's up to me to do his job for him, as usual. <laughs> this... <gasps> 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 Osa piękności. To nam się bardzo przyda, bo będę chciał w tym odcinku, a przynajmniej w tym, na tym levelu, rozwinąć yy... siłę. Coś Zdejmiemy cię z łuku, koleżanko. Albo nie albo tak. Mamy trochę miejsca we wpłynku, więc weźmy sobie wszystko. O, możemy pozbierać też rzeczy stąd. O. Dobra, piw nie będę brał, bo szkoda mi miejsca we wpłynku. Ale składniki alchemiczne to jak najbardziej. A idziemy teraz na piętro najwyższe, i tam trzeba zaprowadzić jeszcze porządek. Eee, przywracanie skoczyło, to, co to z Tak jest. Przywracanie to jest. Intygryzacja ta musiła woli, zresztą wy zobaczycie, co jest to na pewno no, czy to jest to, czy to? Nice work! Tylko ja muszę się nauczyć, A możemy sobie przejść, Fajnie zrobione, tutaj. Nie widzimy kompletnie nic. Chociaż teoretycznie powinniśmy cokolwiek widzieć wojenne. Jesteśmy. Nie wiem, do środku oceanu, złoty They Golden to się przyda. on, uh, on. Na Orders Celine didn't tell me about this, and I don't remember her taking on someone else to help us find the golden galleon. When did all this happen? Mm, Damn that woman, she promised a four-part split when we recovered the golden galleon. She never said anything about splitting it five ways. She said when we got back to the safe house in Breville, we would divide the loot no, after she finished the Bravino. damn thing. Do Lynch and Minx know about this? Hmm. Minx, you see Well, since they're out of the way, if I kill you, that means Celine and I split the take two ways. This heist is getting better and better. Ah! To jest dog, więc tutaj trzeba na niego uważać. Bordowie są raczej wytrzymali Leki pancerz. O oh yeah, tu mamy. Hmm. Tak ciężko się myśli. Dobra, potem to sprawdzę. Proszę, możemy w zasadzie prawie wszystko zabrać, stąd... świetnie. Eee, a gdzie muszę się na broni pozbyć, na pewno? Na jakiś stalowy długi mnie rzucimy, po prostu. Bo po prostu... No, bo nie damy rady wszystkie unieść. To jest pewne. Mm -hmm -hmm. Co miałem zrobić? Przebierzmy się, bo to chyba nam da więcej podzro. Sześć... Raz... Dwa... Trzy... Cztery... I tutaj pięć, to... Pasie 12, a widać po 110. Trochę więcej. A taki statek też nie najgorzej wygląda. Koło na jest czyste, kolego. Zdrowia mi się, że kost jest jasny. Więc ja mam my way up to the ship's wheel. Ale nie mogę tego Hulk'u na inny, until the wind is safe. Spoko. Salin.

Roth? I told him to oh, guard the wheel and not talk to anybody. Who are you? Uh Hmm. <laughs> hmm. <laughs> <laughs> oh, we made a solemn pact not to let anyone else join the gang. i can remember it clearly, even though it was... what? can no one in this gang keep things secret? i suppose you think you know why you've taken over the bloated float as well. what about that? No matter. Once I've taken care of you, we'll scuttle the ship and be off to our safe house. No one will find us there. W wszystkie odpowiedzi uh, again you have surprised me with your knowledge of our operation. I suspect Lynch didn't check all the inn rooms before we departed. You must have been hiding down there and made your way up here. How did you get past Minx, Roth and Lynch? All impossible you defeated the three of them alone I... i'm humbled by your skill and fear that assaulting you would lead to my own quick demise please accept my surrender here's my blade please no treasure is worth my life the bloated float is yours Thank goodness you arrived when you did. I feared that I'd be thrown to the slaughter fish. If you get Selena safely locked up, I can tell you all I know. I won't feel safe until you do that. I've already surrendered. What more do you want? No dobra, to jeszcze pozabieram ci rzeczy, kolego. Hmm. Wydaje mi się, że coś tutaj było takiego wartościowego. O, mogę się mylić. No dobra, trudno. to. Ktoś nie idzie. Ale mamy punkcik. Punkcik, punkcik, punkcik srandności No nareszcie Serio? Serio? La serio? tu. I'm your prisoner. Hodge. I'm your prisoner. Thank goodness. Now that she's surrendered. Please escort her to the last room on the in deck. We'll lock her in there until we arrive at port. Spoko. I've nothing. Do another. O tu. Do środka. Upsa. Świetnie. No dobra, to idźmy do tego jeszcze, to Powiedz, now that Selene stała... is locked up safely below, I think we can all breathe a little easier. I can't thank you enough. Celine. I feel much better now knowing she's locked up. Well I'm afraid all of this was my fault. They hijacked the bloated float because of me. Business has been waning of late, so I invented a story. I fashioned a tale about a golden galleon that the previous owner hid within this very vessel. It was to be a statuette made completely of gold. At the time, the idea was quite clever, I thought. I figured the law would draw more curiosity seekers and adventurers looking for the treasure. What could the harm be if, while they were here, they bought a drink or two? My business has increased quite a bit since I leaked the story. Well, obviously, I was mistaken. It was a terrible idea. I'm just glad that no innocents were hurt. I wouldn't want to have their blood on my hands. Anyway, sorry to ramble. You better get below now and rest until we arrive safely at the Imperial City docks. Spuckle. Love it I'm glad that you were on board to help rid me of them. If you... Celine no longer holds the bloated float. Once we get to the Imperial City, I intend to make sure she is prosecuted to the fullest extent of the law. Please, go get some rest. Kurde, wydaje mi się, że coś tutaj było takiego drugiego. Dobra. się No, chyba tak. Chyba się mylę. Dobra, to idziemy się kimnąć na dół. Kupsa. Może młotek do tego... No, Młoteczek by mi się przydał do naprawienia, bym coś naprawił. No dobra. Weźmy składniki w takim razie. it's the ship doesn't move till I know the normals safe you're awake good I didn't want to disturb you I suppose you're wondering what I did with Celine the authorities at the Imperial City took her off the ship as soon as we docked I was also informed that there was a reward for a capture. Here you go. Don't spend it all in one place, unless it's here, of course. No to go okradłem. No, to go okradłem. <mum> Bo 75 zł to nothing. Good to see you. No nic, trudno. Kim ty jesteś? Aha, helps and to run the Dobra, myślę, że można się kimnąć. I sprzedamy wszystkie rzeczy, które do dorwaliśmy w cesarskim mieście, w dzielnicy handlowej tak na początek. O o coś mi na tym wyskoczyło, nie ważne. Speak. Anonymous Lex, Officer of the Watch. Every hand is needed to build an honest city, and it begins with Anonymous questowym koleś już kojarzę. Tak, pamiętam tego quest. Chodziło o korupcję, co su, powiem tam. Tak. Coś takiego. Nie Rzućmy się do łóżka, no, no ósmy otwierają, czyli potrzebujemy tylu. Tam przeliczę. Chyba za dużo Za dużo, za dużo. Za dużo nie wiem liczyć. O, nie szkodzi. No dobra, idźmy w takim razie do dzielnicy handlowej. Klik. I potem na arenę. Na arenę po to, żeby się do, nauczyć pięciu punktów e, walki wręcz u tamtych, których na początku wam mówiłem, że tam się da. Po prostu. No to wiadomo, że to sprzedamy, tak? Kościółko na więcej możemy za to kasy dorwać. Czyli oszczem i obuchem bo po prostu tam jest ork, który nie potrafi. Good day. No się mam. May in some my fine Powolutku będę się pojawiać coraz lepsze brońki. Bardzo dobrze. You've made a good bit of gold. oczywiście to wszystko mamy srebrny miecz, więc nic więcej nam nie jest potrzebne, do szczęścia. I myślę, że możemy sobie kupić kilka e, młotków. Pięć. Niech będzie nagroda za za głowę tej babki. I can repair anything. Dobra, to na pewno prawdę, bo nie potrafimy. A resztą, resztą się zajmiemy sami. Klik, klik, klik. Farewell, czyli wytrzymałość. Oje. Oh yeah. To idźmy na arenkę. Popatrzymy, jak tam ci się. Biją za sobą. No i tyle, no chyba zakończył odcinek. No i generalnie tutaj trzeba na nich trochę popatrzeć, więc mm, co tu mamy fajnego? E, Inteligencję albo siła woli? Sprawdźmy co to było dokładnie. Chociaż damy sobie zręczność, szybkość, siłę. Chyba tak. Top. Yy, możemy poskakać chyba sobie, tak? Akrobatyka, ataka, zatyka, tak. Dobra, to wrócę do was. jak zarobimy 5 punktów. No właśnie o to chodzi 5 punktów walki wręcz 28 4 5 i do siły czyli mamy to jest szósty punkt do siły czyli jeszcze 4 i będzie fajnie tak no bo 47 siły to się to będzie już spokojna liczba no i dobra tutaj myślę że zakończymy tym pozytywnym aspektem sobie 5 punktów walki wręcz eee, odcinek i zapraszam do kolejnych odcinków i dziękuję za oglądanie tego odcinka no i do zobaczenia w innych. Na razie.